Cześć, tutaj Quub, a to kolejny film na moim kanale. Tak, y, jak wam obiecałem, dzisiaj będzie film z komend. Nie pojawił się za tydzień z powodu mojego mikrofonu, ponieważ po prostu musiałem do niego dokupić jakieś przejściówki, jakieś karty dźwiękowe, ale dobra, mniejsza z tym, przechodzimy do filmiku. Dobra, zaraz przedstawię wam komendę na gigantyczny blok T N T. Tak, najpierw potrzebujemy command blocka, tak, i wpisujemy tutaj komendę, którą, e, która jest w opisie. Komenda command block też jest w opisie, więc tak, to jest taka komenda, zwykłe fill i taka, o, dobra. I teraz tak, ten blok będzie dość duży, więc lepiej sobie się zabezpieczyć, czyli, ym, nie takim zwy-, tak, tak po prostu nie, nie wolno sobie postawić jakiegoś przycisku i po prostu wcisnąć, ponieważ wtedy po prostu, no, z-, te T N T by się pojawiło i wszyscy, na, na nas ogólnie. Dobra, nie, nieważne. Musimy po prostu mieć tutaj na dwadzieścia, minimum dwadzieścia trzy kratki gdzieś w tą stronę musimy to odpalić. No dobra, tak. Yy, o. Tak. Ja sobie zrobię tutaj. O, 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 o. Dobra, tak. Tak, czekajcie, o. Tak. Tak, dobra. Tak, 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 tak. Okej, myślę, że tyle. Nie, no może jeszcze nie. Nawet jeszcze nie, ale to naprawdę jest epickie, to zaraz zobaczycie. Już się mogę doczekać po prostu. Okej, dobra. I tu jakieś drzewko zbędne. Tak. I może tak. Okej, no myślę, że tutaj wystarczy. Może jeszcze trochę. Chwilkę zmienię sobie tylko na time set day. Tak. I tutaj myślę, że możemy to odpalić jakoś jeszcze, żebyśmy to widzieli. Ok, teraz sobie zmienię tutaj tylko na time set day. Gdzie tu mamy? O, tu jest time set day. Ok. I teraz ym, tutaj jakąś dźwignię. Może być dźwignia. Widzimy command blocka? Tak, jest tutaj, no to wszystko zobaczymy, dobra. Może zróbmy tak, żebyśmy to widzieli. Patrzcie. Ogarniacie to? To zaraz wybuchnie. O, jakie lagi będą. Nie wiem, czy widać to nagrywanie. Jest jeden F P S. O kurde. O ja cię.
Może lepiej stąd lecimy. Dobra, chyba odleciałem już na odpowiednią odległość. Szczególnie nie widać ani nie słychać. Dobra. Słuchajcie, <laughs> kurde, byłem jeden F P S. jeden F P S. Więc tak, to będzie chyba na tyle w tym filmiku. No, na tyle, dobra. Nara!